Cześć! Proponuję Wam dziś rozmowę o budowaniu przyjaznych relacji z rodzicami. Relacji opartych na wzajemnym szacunku, zaufaniu i partnerstwie. Bez wątpienia zarówno Waszym rodzicom, jak i Wam zależy na tym, aby one tak właśnie wyglądały. A tymczasem każdy z własnego doświadczenia zna sytuacje, w których pojawiają się w rodzinie różnice zdań w mniej lub bardziej istotnych sprawach, dochodzi do nieporozumień, kłótni, a czasem nawet awantur. Jeśli takie momenty zdarzają się rzadko, nie są zagrożeniem dla jakości relacji rodzinnych, są po prostu normalnym elementem wspólnego życia. Ale zawsze trzeba się starać umiejętnie z nich wybrnąć. Zastanówmy się więc wspólnie, dlaczego dochodzi do tych napięć oraz czy i jak można ich uniknąć. Każdy z nas zna i rozumie termin konflikt pokoleń. Mówi się, że jest on tak stary jak świat. Nawet biblijni Adam i Ewa weszli w konflikt z Bogiem Ojcem, zrywając zakazany owoc, za co zostali ukarani wypędzeniem z raju. Przyczyną każdego konfliktu jest różnica opinii, przekonań, ideałów czy wartości między dwiema stronami, z których żadna nie chce ustąpić ani poszukiwać możliwości kompromisu.